Olech Podlewski urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku w Koźminie Wielkopolskim i tam spędził okupację hitlerowską. Po ukończeniu tamtejszego liceum studiował historię kultury materialnej na Uniwersytecie Poznańskim. Jego specjalność to etnografia. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego do sześćdziesiątego pierwszego roku pracował w Muzeum Narodowym w Poznaniu w dziale etnograficznym w Rogalinie. W sześćdziesiątym pierwszym osiadł w Kaliszu, gdzie do emerytury pełnił kierownicze i dyrektorskie funkcje kolejno w Muzeum Okręgowym Ziemi Kaliskiej, Wydziale Kultury i Sztuki Prezydium Miejskiej Rady Narodowej, ponownie w Muzeum Okręgowym, Kaliskim Domu Kultury, Wojewódzkim Domu Kultury, Wydziale Kultury i Sztuki Urzędu Wojewódzkiego, Państwowym Studium Kulturalno-Oświatowym. W studium nauczycielskim wykładał socjologię wsi. Czy pamięta pan pierwszy dzień wojny?
Pierwszego września to dla mnie była wielka data jeszcze i z tego powodu, że przygotowywałem się do pójścia do szkoły po raz pierwszy. No i do tej szkoły nie poszedłem. Tymczasowo, bo później uruchomiono szkołę dla dzieci polskich. Miałem piękny tornister z prawdziwej skóry, który później został wykorzystany i pocięty na sandały, na zelówki i na buty, których w czasie okupacji nie było można zdobyć. Szkoła dla dzieci polskich została otwarta chyba gdzieś w, pod koniec roku. Wiem, że to była zima I to było nie w samym mieście, tylko pod miastem. Utrwaliły mi się nauczycielki w tej szkole, ponieważ podstawowym środkiem wychowawczym było bicie. Taka była Frau Zahn, Frau Dering, które po prostu wyżywały się na e, polskich dzieciach. Właściwie to były tylko dwie klasy w tej szkole i po kilka roczników razem. Starsze roczniki i młodsze roczniki po, po trzy, po cztery. Podstawą nauczania było to, jak nam powiedziano, że mamy się nauczyć słuchać, co do nas mówią i rozumieć Niemcy i liczyć do stu. Z mnożeniem i dzieleniem oczywiście, ale do stu. No, pamiętam pewne egzekucje w tej szkole. Taki kolega Siniecki, przewidując, że dostanie lanie trzcinką, włożył sobie w spodnie zeszyt. Jak to ta Frau Dering <laughs> odkryła, no to ściągnęła mu portki i na goły tyłek dostał tam odpowiednią porcję trzcinką, także wiem, że przez miesiąc nie mógł chyba siedzieć, bokiem jakoś siedział na ławce tylko, ale do szkoły był obowiązek chodzić, no i chodził. Wiele rodzin z Koźmina Niemcy wysiedlili i wywłaszczyli, dając dziesięć piętnaście minut na spakowanie na dworzec i wyjechali, wywozili ich do generalnej guberni. Na miejsce tych wywłaszczonych sprowadzano Niemców zarówno z Reichsdeutsch, czyli z Niemiec, jak również tak zwanych Baltendeutschów i Schwarzmeerdeutschów, czyli Niemców, repatriantów z, z krajów wschodnich. No, ci byli najgorsi w stosunku do Polaków, bo oni się czuli, że tak powiem, wyróżnieni. Natomiast w Koźminie, to trzeba podkreślić, szereg Niemców mieszkało już od dawna, bo w końcu był to zabór pruski. I myśmy dzielili tych Niemców na dobrych i na złych. Wiem, że był taki Niemiec rzeźnik, nazywał się Klempel, z tych, którzy już od dawna mieszkali w Koźminie. I on bardzo, że tak powiem, pomagał Polaków. Wiem, że w sytuacji, kiedy mojego ojca aresztowano, interweniował w jego sprawie, bo no, Uważał, że, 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 że to jest jego obowiązek w jakimś sensie. Był zaprzyjaźniony z rodziną. W Koźminie był, jak i gdzie indziej, Niemcy dokonali pewnego podziału, mianowicie na Niemców rodowitych, Volksdeutschów, czyli takich, którzy zdeklarowali się, a mieli jakieś koligacje rodzinne niemieckie i mieli propozycję podpisania Volkslisty, no i tak zwany Leistungspole, czyli Polaków, jak gdyby powiedziałbym, lojalnych. Tacy, którzy pracowali solidnie i według Niemców byli tymi Leistungspole. To były kategorie społeczne, które miały pewne przywileje. Oczywiście Volksdeutsche mieli kartki żywnościowe takie jak Niemcy rodowici. Leistungspole mieli pewne dodatki, <clears throat> niewielkie zresztą z tego co wiem, w postaci dodatkowej kostki margaryny czy czegoś takiego. No i Polacy zwykli, którzy, którzy, że tak powiem, mieli bardzo nędzne kartki. Z żywnością było źle dla zwykłych Polaków. Był przydział również mleka. Moja siostra była, wówczas miała pięć lat, jak wojna wybuchła. Wobec tego należało jej się mleko, tak zwane zbierane. No to chodziłem do takiej mleczarni, którą Niemka prowadziła, pani Hulda. I ona była taka raz dobra, raz zła, ale czasem dolewała tego niezbieranego mleka, bo mleko się, chodziło się z naczyniem, z, z bańką. Nie było tak jak teraz mak opakowane i gotowe. No więc nalewała czasem tego lepszego mleka też troszkę. Dla Polaków był tak zwany Brotaufstrich. Był to rodzaj marmelady zgotowanej, gotowanej z brukwi i rozmaitych, że tak powiem, odpadów owocowych. Nie była to marmelada w dzisiejszym znaczeniu, ale była ważna. Do smarowania i słodzenia <clears throat> chleba matka, ale nie tylko mama, inni Polacy też stosowali syrop, który wytwarzało się z buraków cukrowych. No te buraki cukrowe trzeba było albo ukraść, albo zdobyć.
W sezonie jesiennym, kiedy buraki zwożono z folwarków na kolej do Koźmina, wożono te buraki wielkimi wozami, które nazywały się hele. Myśmy się wówczas gromadami zbierali i napadaliśmy na te hele, zrzucając buraki na ulicę, a gromada kolegów zbierała te buraki. To się potem myło, płukało, strugało, no i gotowało się ten taki brunatny syrop do smarowania, do, do słodzenia. Musieliśmy się <laughs> bardzo zabezpieczać, bo to nie było takie proste. Ten, kto wskoczył i miał za zadanie, zmienialiśmy się na wóz, musiał mieć koniecznie czapkę, która przykrywała uszy. A to dlatego, że batem lał woźnica i zdarzyło się, że jednemu tak walnął w ucho, że to ucho przeciął końcówką bata. No już nie mówię o tym, że to bolało, bo to oczywiste, no ale taka to była sytuacja. Kiedy już był głód, to w rozmaity sposób <clears throat> zdobywano yy, yy, ziarno i skręcano w domach, nie na żarnach, ponieważ Niemcy żarna polikwidowali w gospodarstwach. Albo porozbijali, albo pozabierali. Wobec tego to ziarno kręciło się na młynkach do kawy. Potem się to odwiewało. Oczywiście już z tego nie wychodziła mąka, ale coś w rodzaju z, z razowej mąki. Odwiewało się, wydmuchiwało się. No, była to <laughs> ciężka praca i długo trwała, no ale można było, że tak powiem, z tego coś tam zawsze upiec. A to ziarno to zdobywano w taki sposób. Ja byłem dwa razy na takiej wyprawie, ale potem mi nie pozwolono, bo to już było w tak w schyłkowej fazie wojny, kiedy na rowerze jechało się na pole pod stóg po żniwach, rozkładało się płachtę, rower do góry nogami i wyciągało się ze stogu zboże i młóciło się o szprychy tylnego koła, kręcąc pedałem. Można było, że tak powiem, kilka kilogramów tego zboża wymłócić. A również zdobywało się <clears throat> zboże w taki sposób, że chodziło się na tak zwaną zbieronkę po, po żniwach. Umawialiśmy się, że była informacja, że tutaj już Zebrano zboże i wówczas chodziliśmy i zbieraliśmy resztki kłosów, ziaren na polu i to też, że tak powiem, było do wykorzystania. Szczególnie pamiętam, jakoś tam ci Polacy wiedzieli, że, którzy pracowali u Niemców, że będziemy tam chodzić na tę zbierankę, to oni potrafili, że tak powiem, pamiętam, kiedyś bardzo dużo owsa <laughs> zostało na polu, bo wiedzieli, że przyjdziemy i, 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 i zostawiali po prostu dla nas jakieś tam większe zasoby. Mięso? Mięso to też trzeba było zdobywać. Z tym, że za zabicie świni nielegalne była kara śmierci tutaj w Artegau, z tego co ja wiem. Wobec tego y, pozwalali Niemcy hodować kozy i króliki. Kozy wolno było hodować na rowach i to wówczas nie było tragiczne ani złe, bo samochodów nie było i ta, ta, ta trawa, która na rowach rosła, yy, była nieskażona, że tak powiem, spalinami. A, na, a króliki po, pozwalano hodować, no to trzeba było też chodzić gdzieś tam, szarpać na łąki yy, trawę, mlecz i co tam się dało.
Jakie były stosunki pana i pańskich kolegów z młodzieżą niemiecką?
Często nacinaliśmy się na moście na ulicy Krotoszyńskiej na czyhających na nas Hitlerjugend. W Koźminie były trzy mosty. Jeden ten na Krotoszyńskiej, drugi tak zwany Grębowski i trzeci koło Mleczarni. No więc jak widzieliśmy z daleka, że ci Hitlerjugend się tam czają, a oni byli w mundurach z, z, z finkami u pasa, z koalicyjkami, no to uderzenie takiego drania Hitlerjugenda groziło, że tak powiem, wielkimi sankcjami. No więc, ale czasem jak szliśmy z gromadą większą i wypuszczano nas, bo potem nas puszczano mniejszymi gromadami po szkole, ale większą gromadą jak szliśmy, to udawało nam się tych Niemców Hitlerjugend przepędzić, bo mieliśmy tam jakieś kije, jakieś, nie wiem, nawet piórniki drewniane i tłukliśmy się. Ale, ale było to niebezpieczne. Wiem, że na przykład takiego Jurka Szymurę to skaleczono dość poważnie tym, tym, tą finką.
Jak przeżyła wojnę pana najbliższa rodzina?
Kiedyś szedłem z ojcem w kierunku ulicy Klasztornej, a było rozporządzenie Że kiedy Polak widzi, że idą umundurowani Niemcy, a wówczas tak zwane S A, żółte mundury, było w Koźminie ich dość sporo, czy żołnierz, mają ustąpić miejsca na chodniku i mają zdjąć czapkę. Tak samo jeśli jedzie niemiecki samochód z flagą niemiecką. No i była taka sytuacja, że ojciec ze mną szedł, za rękę mnie trzymał, zszedł z chodnika, bo naprzeciw szło dwóch umundurowanych S A-manów, jak to się mówiło, i mnie zostawił na chodniku, bo naprzeciw jechał niemiecki samochód. I on, że tak powiem, chciał mnie przed tym samochodem osłonić. No niestety, to się tym draniom nie spodobało. Wzięli ojca i straszliwie zbili i pokopali. Ojciec miał pęknięte dwa żebra, jedno złamane, wybite chyba ze trzy zęby. No i ja też dostałem w łeb od tego Niemca. Przewróciłem się. Oni sobie spokojnie poszli. Ojca tam potem pomogli pozbierać inni Polacy, mnie też. Ale wiem, że tak się zatkałem, że przez trzy cztery dni w ogóle nie mogłem mówić ani słowa. No bo to jest jednak straszny widok, jak dziecko widzi, kiedy ojca biją. Do dzisiaj tą scenę jakoś tak przeżywam, ba czasem mi się nawet śni. No tak to wyglądało, może trochę odsapnę, co? Mój stryj Janusz był do trzydziestego dziewiątego roku burmistrzem tego miasta, Koźmina. Został aresztowany i przeszedł Żabikowo, gdzie był pod Poznaniem obóz tak zwany śledczy, bardzo ciężki, tam katowano bardzo Polaków. Potem przeszedł y, chyba y, najpierw y, Mauthausen i z tego Mauthausen y, jakoś wyprowadzono ich i, i y, uszedł z życiem. Było to, po wojnie wrócił. Stryj Władysław był dyrektorem banku i uciekł przed Niemcami, ale uciekł za daleko na wschód.
I zagarnęli go Sowieci na zasadzie pokaż ręce, no nie jest robotnikiem. Wrócił w pięćdziesiątym szóstym roku po wielkich staraniach z Gułagu rodzinnych. Ciotka nawet wiem, że do Stalina pisała w tej sprawie. Oczywiście wykorzystywano wszystko, co się dało, to było śmieszne i na pewno nie pomogło, ale w pięćdziesiątym szóstym roku wrócił do kraju zmarnowany absolutnie. Najmłodszy z braci, Marian, był ułanem w trzydziestym dziewiątym roku. Też zapędził się za daleko na wschód razem z, z polskim wojskiem. Dostał się do, został internowany przez Sowietów, ale udało mu się uciec i z, z tej, z tej, z tej już można powiedzieć niewoli sowieckiej i przeżył okupację w Kaliszu pod obcym i innym nazwiskiem, pracując jako fizyczny. No, stryj Czesław z kolei też został najstarszy z braci ojca, został też wywłaszczony, miał sklep towary kolonialne i y, y, oczywiście wywłaszczony i z mieszkania do innego przesiedlony. Przeżył wojnę, ponieważ był w pruskim wojsku w czasie pierwszej wojny światowej jako obywatel y, pruski. No, mój ojciec uratował się właściwie dzięki temu, że był potrzebny, bo dwukrotnie był aresztowany mimo jako zakładnik.
Szczególnie ciekawy jest przypadek pańskiego wuja Jerzego Scheuricha, który podpisał Volkslistę.
Długo się bronił przed tym, ale między innymi dlatego, żeby syna nie wzięto do wojska niemieckiego, Zbigniewa. Ale komórka A K, znając y, patriotyczne nastawienie Scheuricha, powiedziała: zapisuj się do Volkslisty, bo jesteś potrzebny, będziesz miał odpowiednie informacje i będziesz nam dzięki temu mógł pomagać.
Czy pamięta pan ucieczkę Niemców?
Którejś nocy, chyba dwa dni przed wyzwoleniem, przed wkroczeniem Niemców, łomot do drzwi, I w nocy to było. Ojciec wstaje w koszuli, myśmy mieszkali wszyscy w jednym pokoju, matka też wystraszona, i otwierają drzwi i wchodzi gromada ludzi ubranych w baranice, w kożuchy baranie. I matka mówi: witajcie, my Polacy jesteśmy. A ten odzywa się po niemiecku: wo jest benzin? Gdzie jest benzyna? Okazuje się, że to były jakieś oddziały niemieckie, które wiały w kolumnie pancernej i nie mieli benzyny. A na dole mieszkał człowiek, pan Szkudliński, który nie umiał po niemiecku, a wiedział, że ojciec mówi po niemiecku i wskazał, że mają iść tam do góry, to się dowiedzą. I <laughs> jak się zorientowała matka, że to nie Rosjanie, tylko Niemcy, no to struchlała. Ojciec struchlał i mówi: nie mamy benzyny. A gdzie tu jest benzyna? Gdzie jest stacja benzynowa? A ojciec mówi, tu stacji benzynowej nie ma, chociaż była stacja benzynowa. Śmieszna, bo ta benzynę się pompowało wówczas ręką, a nie tak jak teraz na stacjach benzynowych. I w pewnym momencie ojciec sobie przypomniał, że przecież ma być spalony zamek i tam jest Volkssturm, czyli oddziały niemieckie złożone z, z takich staruszków, że tak powiem, już niebojowych. I oni mieli podpalić zamek i powiedział, że no, benzynę to tam mają Niemcy, bo Volkssturm, bo oni mają spalić zamek, jak wiemy. Gdzie to jest? No zabrali ojca, ojciec ich tam powiózł pod ten zamek i oni ten, z tym Volkssturmem się dogadali, że wzięli cały zapas benzyny, zatankowali, pojechali dalej, zamku nie spalono. I ten Volkssturm z tymi Niemcami udał się też na, y, udało im się ewakuować. I po chyba dwóch dniach od tego y, całego incydentu już nie mieszkaliśmy, już nie mieszkaliśmy w, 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 w pokojach, tylko wszyscy zgromadziliśmy się w piwnicy. Stary dom, piwnica sklepiona taka, no silne, bo tam była, była piwiarnia również, winiarnia wcześniej. I w pewnym momencie ojciec wyszedł, rozejrzał się i mówi: już są Rosjanie, możecie wychodzić.